Cześć, zapraszam Was dzisiaj na trochę inny odcinek, ale takie też będą się na tym kanale pojawiać, ponieważ nie tylko będę Wam pokazywać Warszawę, ale też o niej opowiadać albo rozmawiać o Warszawie z jakimiś gośćmi. Na to też przyjdzie czas. Natomiast dzisiaj chciałabym się skoncentrować na pytaniach i odpowiedziach, dlatego że bardzo często na moim blogowym Instagramie dostaję różnego rodzaju pytania o Warszawę. I ja oczywiście bardzo chętnie na nie odpowiadam. Tyle tylko, że wtedy z moich odpowiedzi korzysta jedna osoba, ta, która to pytanie zadała. A jeżeli zrobimy z tego cykl tutaj na tym kanale, to z moich odpowiedzi będzie mogło skorzystać więcej osób i wydaje mi się, że jest to fajniejsze rozwiązanie. Już teraz zachęcam Was do zadawania pytań do kolejnego odcinka. Możecie to zrobić w komentarzach. Ja wtedy zajrzę do nich wtedy, kiedy będę ten kolejny odcinek nagrywać. Wtedy też na pewno na Instagramie udostępnię Wam pole do zadawania pytań. I to będzie za jakiś czas, oczywiście. To nie będzie tak, że teraz będą same odcinki z Q&A. No dobrze, zacznijmy zatem od Waszych pierwszych pytań i tutaj mam dwa bardzo podobne. Gdzie warto nocować? I drugie, w jakiej części Warszawy się zatrzymać, by odpocząć, a żeby było blisko do centrum? Chciałabym odpowiedzieć na to pytanie krótko, nie rozgadywać się. Ja bardzo polecam zatrzymanie się gdzieś blisko jakiejkolwiek stacji metra. Jeżeli nie chcecie mieszkać w centrum, to pomijajcie stację metra Świętokrzyską i 2-3 stacje metra w każdą stronę, w każdej linii od niej, dlatego że tam to będzie takie ścisłe centrum i tam będzie się znacznie więcej działo, ale już na przykład metro Racławicka, Wierzbno, Plac Wilsona. Moim zdaniem to są takie bardzo fajne miejscówki, gdzie do centrum macie dosłownie kilka minut, a to są też stacje położone na bardzo fajnych terenach. <laughs> Zabrzmiało terenowo, ale tak naprawdę to tam są różne fajne kamienice, bardzo klimatyczne uliczki i te miejsca zdecydowanie mogę Wam polecić. Ale nawet jeżeli znajdziecie nocleg na przykład na Natolinie czy na Kabatach, to dojazd stamtąd do centrum zajmie Wam około 20 minut, a będziecie mieszkać w bardzo spokojnej okolicy i być może też tańszej. Dlatego polecam po prostu nocować gdzieś blisko metra. Kolejne pytanie to, czy koszty utrzymania są wysokie? Chodzi mi o mniej bogate dzielnice. Ja mieszkam w Warszawie od urodzenia, więc nie mam porównania z innymi miastami, dlatego nie mogę powiedzieć, czy koszty utrzymania w Warszawie są wysokie. Na pewno są wyższe niż w innych miastach, to tutaj wszyscy tak mówią, że jest tutaj drogo. Ja wiem też, że Przykładowo, na bazarku na Wawrzyszewie ceny są dużo niższe niż na bazarku na Mokotowie. I to są duże różnice, to jest kilka złotych na kilogramie czegoś, a jeżeli robi się jakieś większe zakupy, no to można zaoszczędzić tam nawet kilkadziesiąt złotych. Więc tutaj jak widać, nawet w obrębie Warszawy ceny potrafią się mocno różnić w zależności od nawet nie tyle dzielnicy, chociaż też, ale też osiedli na tych dzielnicach. No bo przykładowo Mokotów jest dużą dzielnicą i jest Stary Mokotów, ale jest też Sadyba i te ceny też tutaj mogą się różnić. Także ja nie mam takiego doświadczenia, żeby móc powiedzieć, gdzie jest taniej, a gdzie drożej, ale to trzeba szukać po prostu. Jeżeli planuje się ktoś przeprowadzić do Warszawy i nie chce mieszkać w najdroższej <laughs> dzielnicy, no to wtedy warto poszukać informacji, gdzie jest taniej. Kolejne pytanie. Fajne miejsca do pochillowania, coś jak prochownia Żoliborz, leżaczek, kawka, piwo i jedzenie. Oczywiście mogłabym spojrzeć tutaj tak całościowo na Warszawę i pewnie w każdej dzielnicy znalazłyby się takie miejsca, ale chciałabym tutaj udzielić jak najbardziej uniwersalnej odpowiedzi i wydaje mi się, że taką odpowiedzią będzie Wisła. Wybrzeże Wisły, zarówno prawe, jak i lewe. Lewe bardziej zagospodarowane, są tam bulwary, prawe trochę bardziej dzikie, ale też jest tam kilka knajpek, więc można się napić i piwka, i kawki. I nie brakuje miejsc, gdzie można pochillować na leżaczku, hamaczku, kocyku i tak dalej. Także Wisła po prostu, nie będę się tutaj rozgadywać. Moim zdaniem każdy tam znajdzie coś dla siebie nad Wisłą. Jakie szkoły tańca albo jogi mogę polecić w Warszawie? No to ja jestem wierna szkołom, do których chodzę już od dłuższego czasu i tutaj nic innego Wam nie polecę, tylko te dobrze już sprawdzone przeze mnie miejsca. Jeśli chodzi o szkołę jogi, to taką szkołą z klimatem, z atmosferą jogową jest Samadhi. Ona ma dwie siedziby, w Wilanowie nie byłam, ja chodziłam do tej szkoły na Kabatach i zdecydowanie mogę ją polecić. Nauczyciele też są spoko. A jeżeli chodzi o szkoły tańca, no to też chyba najbardziej mogę polecić tę, do której chodzę od lat i jest to szkoła tańca Hand to Hand w centrum handlowym Land przy samiuteńkim metrze Służew. Dosłownie wysiada się z metra i prawie że od razu jest się w tej szkole. I akceptuje ona karty MultiSport, też jest dużo różnych zajęć, więc polecam bardzo. Kolejne pytanie jest o najlepsze frytki z batatów. Ja nie mam chyba jakichś takich swoich ulubionych. Dobre są te z okienka na Chmielnej na przykład, ale podobno koleżanka mi powiedziała, że najlepsze frytki z batatów są w barze Pacyfik. I teraz przechodzimy do pytań takich bardzo ogólnych. Na niektóre wręcz nie będę w stanie odpowiedzieć, dlatego że to są tematy Bardzo rozległe tematy rzeka. Ale zacznijmy od tego mniej rozległego, czyli co robić, gdy pada deszcz, oprócz takich standardowych rzeczy. <laughs> I drugie bardzo podobne, jakieś pomysły, jak spędzić czas, gdy pada i jest zimno, a jesteśmy w Warszawie na weekend. No więc ja po pierwsze, jeżeli macie taką prognozę pogody, to zachęcam do tego, żeby wziąć ze sobą kurtkę przeciwdeszczową i jakieś nieprzemakalne buty i nie rezygnować ze zwiedzania Warszawy, nawet kiedy pada deszcz. No ale jeżeli ktoś już naprawdę nie chce chodzić po deszczu, albo jest straszna ulewa, no to jest mnóstwo miejsc, gdzie możecie się udać i też fajnie spędzić czas. Oczywiście są to muzea, Muzeum Powstania Warszawskiego, Centrum Nauki Kopernik, też te takie standardowe muzea, takie trochę, no wiadomo, Muzeum Narodowe, Muzeum Techniki, ale też jest coraz więcej takich nowych muzeów w Warszawie, takich jak Kosmos Muzeum, Muzeum PRL-u. Ja będę się starała te miejsca pokazywać Wam na kanałach, oczywiście jeżeli one na kanale, jeżeli one będą się zgadzały na to, żeby u nich nagrywać, bo z tym też może być różnie. Nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła Wam też miejsc, gdzie można spędzić czas aktywnie, czyli na przykład ścianki wspinaczkowe. Są też fajne parki rozrywki, parki trampolin, Hangar 646 na przykład, albo park rozrywki Tep Factor. To jest w ogóle świetne. Ja tam już raz byłam i na pewno jeszcze tam wrócę. To są takie salki, gdzie czekają na nas różne zadania, mamy na to określony czas. To są zadania zarówno angażujące nasze ciało, siłę, zręczność, jak i takie, które wymagają pomyślenia, rozwiązania jakichś zagadek. Nie wiem, czy ktoś z Was oglądał taki program Fort Boyard. Ja zawsze marzyłam o tym, żeby do tego fortu pojechać i tam wejść do niektórych tych salek i wykonać niektóre te zadania. No to Tep Factor w Blue City jest takim miejscem, gdzie mam namiastkę tego i naprawdę bardzo mi się tam podobało. Także no jest co robić. Mam nadzieję, że będę Wam te miejsca pokazywać w miarę rozwoju kanału, jeżeli będzie się on rozwijał. No i teraz przejdźmy do pytań, na które za bardzo nie wiem, jak odpowiedzieć. Jest na przykład pytanie, jakie miejsca w Warszawie można odwiedzać z psem. Tutaj oczywiście w tym formularzu na Instagramie Wy macie ograniczone miejsce, dlatego podejrzewam, że autorka tego pytania po prostu chciała się streścić i skrócić swoją myśl, ale ja nie wiem, o co chodzi naprawdę, bo jakie miejsca można odwiedzać z psem? No przykładowo wegetariańskie restauracje zazwyczaj możecie odwiedzać z psem. Parki, jest całe mnóstwo parków i tutaj też jest takie pytanie, chętnie poznam więcej zielonych miejsc na spacery i oczywiście jakieś knajpki z klimatem. To też rozumiem, że padło bardziej jako taki pomysł na kolejne odcinki niż pytanie do Q&A, dlatego że parków w Warszawie jest co najmniej kilkanaście, mówię o takich większych. Gdybym miała teraz je wszystkie tutaj wymieniać i opowiadać o każdym z nich, no to ten odcinek trwałby godzinę. I tak samo jest z knajpkami z klimatem. Też mam za mało informacji tutaj, żeby odpowiedzieć na to pytanie, bo nie wiem, czy ta osoba szuka knajpek Wegetariańskich, czy mieszanych, czy typowo mięsnych, to też no, różnie może być. I tutaj też odpowiem od razu na pytanie, które ostatnio pojawiło się pod filmem, czy będę pokazywać knajpki mieszane, gdzie mięsożercy też będą mogli znaleźć coś dla siebie. Słuchajcie, to wygląda tak, że oczywiście mam taki zamiar, ale ja rzadko bywam w takich miejscach i na tym etapie pracy nad tym kanałem, na tym etapie próbnym, kiedy robię to czysto hobbystycznie i nie mam na to tyle czasu, ile bym chciała, ja nie jeżdżę gdzieś specjalnie. Wiecie, każde wyjście do restauracji, tym bardziej, że ja w każdym odcinku chcę pokazać więcej niż jedno wyjście do danej restauracji. Inaczej jest przy odcinkach śniadaniowych, ale przy odcinkach restauracyjnych staram się jakieś miejsce odwiedzić 2-3 razy, żeby nagrać więcej przebitek. Każde wyjście do restauracji kosztuje. <laughs> Chodzę zazwyczaj w dwie osoby, więc kosztuje to około 100 zł i gdybym miała też tworzyć, tak jak ktoś prosił o odcinki zbiorcze, gdybym już na tym etapie miała tworzyć odcinki zbiorcze, czyli na przykład 5 najlepszych knajpek wegetariańskich w centrum, no to nagranie każdego odcinka zajmowałoby mi kilka miesięcy i kosztowałoby nawet do 1000 złotych. Mam nadzieję, że rozumiecie, że nie mogę sobie na to pozwolić i że ta obecna formuła, czyli pojedynczy odcinek, pojedyncze miejsce, będzie dla Was wystarczająca. Na razie są to głównie miejsca wegetariańskie, dlatego że ja w takich miejscach bywam. Prywatnie swoimi pieniędzmi chcę takie miejsca wspierać i dlatego to one na razie się tutaj głównie pojawiają. Natomiast jeżeli będę miała okazję być w miejscu mieszanym, gdzie i mięsożercy znajdą coś dla siebie, no to oczywiście też chętnie nagram taki odcinek, ale na tym etapie pracy nad kanałem, na tym hobbystycznym, próbnym etapie nie będę specjalnie gdzieś jeździć i specjalnie inwestować kilkuset złotych w kilka wizyt w takim miejscu, żeby je ocenić. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Ja Wam to pokazuję z takiej bardzo praktycznej strony, dlatego że mam wrażenie, że w swoich oczekiwaniach ode mnie zapominacie troszeczkę o tym, jak to może wyglądać z mojej perspektywy. A wygląda to na ten moment właśnie tak. Też ten kanał nie bez powodu nazywa się Moja Warszawa, ponieważ jest on subiektywny. Ja nie jestem dziennikarką, która będzie się starała pokazać Wam wszystkie zakątki miasta, nie patrząc w ogóle na swój osobisty światopogląd. Nie jestem w stanie oddzielić tego kanału od mojego światopoglądu. Dlatego właśnie tak się on nazywa, właśnie dlatego jest subiektywny i dlatego jak na razie królują na nim miejsca wegetariańskie. A jak będzie dalej, no to zobaczymy. Okej, pojawiło się też pytanie, znowu bardziej prośba niż pytanie, pomysły na jesienne miejsca, wyjścia, no to znowu to jest bardzo rozległy temat. Jeżeli jest niepogoda jesienna, no to polecam to, co już tutaj odpowiedziałam wcześniej, kilka pytań wstecz, albo jedno pytanie wstecz.
I jeśli chodzi o ładną pogodę, no to bardzo polecam warszawskie parki. Też jest ich bardzo dużo i tu znowu nie mogę <laughs> jakoś szerzej odpowiedzieć na to pytanie, ale na przykład Park Arkadia, który już Wam pokazywałam w jednym odcinku, jest piękny jesienią i tam polecam się udać. I tu znowu jest bardziej pomysł na odcinki niż pytanie do Q&A. Trasy rowerowe, żeby zwiedzić jak najwięcej. No to chętnie bym Wam takie trasy pokazała i pewnie docelowo będę to robić, ale no już tutaj jesienią będzie z tym trochę ciężej. Wiosną pewnie będzie tego więcej, ale jeśli miałabym tak podać jedną taką uniwersalną trasę, to moim zdaniem Wisła, ścieżka rowerowa nad Wisłą jest super od mostu Łazienkowskiego aż na Żoliborz. Tam jest wiele miejsc, gdzie można zjechać, gdzieś zboczyć na chwilę, później właśnie tam na wysokości Żoliborza zjechać całkowicie na Żoliborz i tam sobie troszeczkę miasto pozwiedzać, więc moim zdaniem to jest świetne miejsce. Prosta trasa nad Wisłą i można sobie tam troszeczkę zbaczać. Podlinkuję Wam też tutaj w opisie pod filmem mój post na blogu z 3 trasami rowerowymi po Warszawie. Tam pisałam o tej trasie, ale pisałam też o innej bardzo fajnej trasie, takiej centralno-mokotowskiej chyba. I tak, to będzie chyba najlepsza odpowiedź na to pytanie. A docelowo trasy rowerowe będą się pojawiały też na tym kanale. Okej, więc pamiętajcie o kciukach w górę, pamiętajcie o udostępnieniach, komentarzach. To wszystko zależy od Was, czy ten kanał będzie kontynuowany. Jeżeli chcecie, żeby był, no to pamiętajcie, żeby go wspierać swoimi działaniami. Także do zobaczenia w następnym odcinku i pamiętajcie, żeby zadawać pytania do kolejnego Q&A w komentarzach, w sekcji komentarzy pod tym filmem. Do zobaczenia, pa pa!